Cześć, witajcie na 300Kultura. Ja jestem Grzegorz.
Krzychu.
I jeśli tu jesteście, to znaczy, że nasza ofensywa jesienna, serialowa także trwa.
Tak, zapowiadaliśmy właśnie.
Być może obejrzeliście już naszą recenzję Desa.
Dokładnie, która się ukazała chyba niedawno dosyć.
No pewnie wleciała kilka dni temu, nie wiadomo kiedy to oglądacie, czy ją w ogóle obejrzeliście. A dzisiaj dzień trzeci, produkcja HBO i Sky i kawał serialu.
Something happened here. Something violent. Is there someone frightening you here on the island?
Tak, bo to można gdzieś nawet gdzieś tam będzie się kręciło wokół jakiegoś serialu roku, chociaż nie podejrzewam, żeby wygrało jakby taką nagrodę, czy to może w naszym wewnętrznym rankingu, ale powiedzmy dlaczego tak oczywiście uważamy, że ma takie szanse może.
Ja bym powiedział tak, klimat, klimat i jeszcze raz klimat.
No i gra aktorska to zdecydowanie tak, to
I fajna tajemnica, przynajmniej do pewnego momentu, ale to może nie uprzedzajmy faktów. W ogóle wprowadzająco serial ma 6 odcinków.
podzielony jest jakby na dwa akty.
Tak, lato i zima. No i w pierwszym główną rolę taką przewodnią gra Sam, pełni Sam, czyli Jude Law. A w drugim, czyli w tej zimie, no już do gry wchodzi jego żona, Cass, tutaj Naomie Harris, wraz z córkami. No i akcja zaczyna gdzieś powoli zmierzać ku końcowi.
Tak, pierwszy odcinek jakby od razu taki, od razu można było zauważyć, że nie będzie to jakby taki, kurczę. Aż właśnie brakuje mi słów, żeby to opisać, bo to jest takie pomieszanie różnych stylów filmowych, bo tu z jednej strony jakiś kryminał, a z drugiej strony może myślisz science fiction to będzie, bo się takie coś z fantastyką pomieszane, może nie w science fiction, bo masz takie te...
No to ja bym w science fiction nie poszedł, ale raczej poszedłbym w thriller i horror, bo jakby od początku,
A z takimi wątkami magicznego jakby świata, o.
no to ja tak nie miałem.
Nie?
Ja tak nie miałem, aczkolwiek wiem, do czego zmierzasz, bo ta cała taka otoczka, ten cały sos religijny, no to przecież właściwie może taki ten magiczny pierwiastek dawać, prawda?
Znaczy może to są przez te wszystkie wizje sama, że to potem jest to wyjaśnione, że on tam jest jednak chory jakoś w jakiś sposób i te wizje właśnie miały to chyba wytłumaczyć jakby to jego jakby taką rozdwojenie jaźni, bo to może przez te wszystkie wydarzenia, które go spotkały, coś mu na psychice siadło i dlatego tak to wszystko widział.
No ja bym w tą religię poszedł, ale to też jest dobre, dobre wytłumaczenie. Ogólnie chodzi o to, że Sam trafia na wyspę, trafia do zupełnie jakby obcego, takiego hermetycznego społeczeństwa, na wyspę Osea.
do której jakby wjazd i wyjazd jest dostępny tylko przez drogę na grobli, która jest z kolei dostępna tylko podczas odpływu. Więc już wiecie, że jeśli tam się wejdzie, to tak łatwo się nie wychodzi.
Tak, tym bardziej, że Sam raczej nie chciał się tam znaleźć, więc a wszystko, jakby wszystkie jakby znaki po prostu kazały mu tam jechać, więc to już jakieś przeznaczenie go tam chyba przygnało po prostu i cała ta historia, jak dowiadujemy się, no nie było wszystko, przypadkiem się nie działo, tak?
I myślę, że też nie odkryjemy tu żadnej Ameryki. To nie jest żadna jakaś mega świeża historia, bo takich obrazów w popkulturze, gdzie ktoś, jakiś bohater trafia właśnie do jakiejś społeczności właśnie takiej zamkniętej i odkrywa jej brudy, tajemnice i ma problem jakiś tam, no to nie jest nic nowego. No, utopia, Midsommar, takie świeże rzeczy. Od razu takie skojarzenia mi się nasuwają.
Oczywiście, tylko pytanie, jak to jest opakowane, jak to jest odegrane.
Otóż to, bo jakby Jude Law od początku wchodzi na takie najwyższe rejestry. Widać, że się bawi tą rolą, widać, że mu to sprawia przyjemność. No i cały czas na pierwszym planie, cały czas na pierwszym planie, te jego wizje, te jego przeżycia. Świetna praca kamery, bo wtedy, kiedy trzeba, są te ujęcia na twarz. Piękny wizualnie jest, szczególnie ten pierwszy akt, bo moim zdaniem lato pod względem wizualów jest dużo lepsze niż zima.
Te lato, o dziwo, pokazuje bardziej surowszy klimat tej wyspy niż ta zima, bo no jest to tak te wszystkie te ujęcia na tą wodę, czy właśnie ten klimat, to jest bardzo, bardzo oddaje jakby całą ten klimat tej historii, to otoczenie.
Mhm. Ale ta taka horrorowa gęstość nie jest budowana przez żadne straszne rzeczy, ale takie właśnie takie delikatne akcenty typu tu jakiś jest martwy lis, tam wisi jakaś głowa kogoś.
Po prostu masz takie chwile niepokoju.
Tak, jest niepokojący klimat, jest brudno, jest tajemniczo. Ma się takie wrażenie, że gdzieś tam ktoś siedzi za tą firanką i non-stop cię obserwuje.
No jesteś na wyspie, czyli już się możesz czuć jakby odizolowany trochę i taka alienacja następuje, że nie możesz uciec, więc jesteś skazany na to, żeby tu jakoś przeżyć.
Co prawda Sam miał tych opcji ileś, żeby uciec, ale ta wyspa za każdym razem go wzywała.
Wzywała.
To też jest coś, co chciałem poruszyć, bo ta fraza, że ta wyspa jest szczególna i ty tego nie zrozumiesz, a ja tak i coś tam, to przewija się przez cały serial po prostu 5000 razy. Ale ja tak sobie usiadłem i myślę, no ale dlaczego niby ta wyspa jest taka szczególna? Okej, ja rozumiem, że ci tubylcy, ci wyznawcy tej takiej fanatycznego odłamu religii, tak, fanatycznego odłamu religii, no oni mogą tak myśleć, że są jakby tym centrum wszechświata i że ten balans na wyspie tak naprawdę jest ważny po to, żeby cały świat miał dobrze.
Celtyckiej tej tak. No tak, bo tym bardziej, że masz to na przykład opowiedziane w drugim akcie, czyli w zimie, kiedy filmowa Siri, można powiedzieć, opowiada córce Helen, że gdy działo się źle na wyspie, to na świecie akurat przytaczała takie różne wydarzenia.
Tak, Freya Allan.
No oczywiście, no, bardzo łatwo sobie przypisywać jakieś dziwne wydarzenia na świecie w stosunku do wyspy, no ale dla sekty, bo to tak trzeba nazwać, czy wyznawców takiej odłamu, no to nie trzeba wiele, żeby w coś uwierzyli.
No dokładnie. I to, jak ten klimat jest budowany od samego początku, to jest dla mnie bardzo satysfakcjonujące, bo to napięcie jest tak fajnie stopniowane. Każdy odcinek zostawia cię z jakąś zagadką, z jakimś pytaniem, na który odpowiedź poznajesz później. I właściwie do finałowego odcinku ten poziom jest utrzymany, takiej właśnie gęstości, takiej aury tajemniczości, tego niepokoju związanego z tym religijnym fanatyzmem, tego, do czego ta historia zmierza i tak dalej, prawda? Ale ten finałowy odcinek nagle gdzieś schodzi na zupełnie inne rejestry.
I poszli w taką hollywoodzką produkcję, czyli rozpierducha w ostatnim odcinku.
No właśnie, robi się z tego jakiś nagle slasher, nagle się mordują wszyscy, tu ktoś dostanie kosę w podżebra, tam komuś młotkiem w głowę.
A czy to można było się spodziewać, że do tego to będzie zmierzało, czyli jakieś frakcje w tej sekcie no będzie chciała przezwyciężyć, więc tu mamy Jess, która właśnie urodzi dziecko sama. No i ona będzie chciała przejąć jakby kontrolę nad całą wyspą, bo twierdzi, że Sam już jakby nie spełnia, czy nie jest dobrym przywódcą. On w ogóle nie chciał być tym przywódcą, więc na siłę został wybrany pod pretekstem, że jego syn dalej żyje, więc to było też kłamstwem.
Jezu, a ten wątek z tym synem, jak oni się potem zaczęli kłócić. Ej, ale on przecież ma zły kolor. Nie, ale to jednak jest nasz syn. Nie, to nie jest nasz syn.
Ale ma włosy takie.
Ale ma włosy. Ale potem jest ta opowieść, że to jednak nie jest ich syn, bo ten Rom go niby zabił wcześniej i to jest jakiś podstawiony. I potem masz tą scenę na końcu, kiedy ten synek podchodzi do tej Cass, Helen już...
W tym kościele, tak. Helen.
Helen, no okej, no. Naomie Harris. Podchodzi i jakby mówi jej taki tekst, żeby zasiać jej takie ziarno niepewności, drzwi się zamykają i właściwie nie wiesz, co o tym myśleć.
Też nie wiesz, jak to się skończyło, jak to w ogóle ta historia, bo on tak naprawdę uciekają z tej wyspy. No czyli okej, czyli kończy się w taki sposób dosyć miły i taki radosny dla oka, że jednak udało im się uratować, ale ta wyspa, jak już tak widzę z kontynentu, z oddali tą wyspę, to dalej jest ten niepokój, że tam będzie się działo źle.
Znaczy, dla mnie to rozczarowanie jest no, to takie sobie, w sensie zakończenie Sama jest dla mnie bardzo dobre, bo to, że on na wyspie zostaje, to też pokazuje, że on w tej wyspie, w tej wierze, w tym życiu na tej wyspie znalazł takie ukojenie z tej żałoby po tej śmierci syna, gdzie tak naprawdę on też jakąś tam odpowiedzialność ponosi, no bo nie upilnował go. Więc to po pierwsze. Ale to zakończenie właśnie jego żony i dziewczynek, Ja rozumiem symbolikę, która miała, tak moim zdaniem, pokazać, że to nie jest tak, że z tej wyspy nie ma ucieczki, patrzcie, prawda? I to jak potem ona z tymi dziewczynkami leży, to słońce pada, to też zwiastuje taki nowy początek, że wygrali jednak, nie?
Dla mnie, wiesz, satysfakcjonującą końcówką czy historią dla Sama było to, że zabił Larry'ego w kościele, bo nie lubiłem tej postaci Jezu strasznie. I tak mnie denerwowało od początku. Także znaczy nie, że jestem za jakimś zabijaniem, ale po prostu, że tak dobrze, że wypełnił to swoje przeznaczenie i odpłacił tym, którzy go nękali podczas całego pobytu na wyspie. Też warto tutaj postać dwóch osób, czyli państwa Martin, bo to są genialne są teksty między nimi, <laughs> czyli jak pan Martin dostaje zawsze
Tak, bardzo fajnie. Oni jakby są taką, nie chcę powiedzieć, tak, ale taką, nie taką linią narracyjną, ale jakby we wszystkich wydarzeniach uczestniczą, są jakby tam punktem centralnym, rozdają trochę karty, prawda?
strażnikami. Oni biorą udział.
Jakby...
No bo to też sami mówili, że to oni zlecili, wymyślili jakby porwanie syna.
Tak. No i ta ich knajpa Ostryga też jest jakby tym punktem takim centralnym, gdzie praktycznie w lato całe się dzieje. No i w zimie też przecież są te wątki.
No tylko, że zimą już jest ta taka narracja, że zamknięte wyspa jest dla przybyszy i nikogo nie wpuszczamy, bo się...
Jess jest stylizowana trochę na Matkę Boską, tak.
No coś w tym stylu, że...
To, co mnie trochę nie uderza, albo nie jakoś zniechęca, bo to za duże słowa, ale mam taką uwagę do takiego banału, bo to, że masz te całe wierzenia i tę całą religię i ci tubylcy w to wierzą, no bo oni w tym żyją, oni w tym są. To jest jakby coś, co u nich nie podlega dyskusji, prawda? To jest i koniec. I to, że oni te wierzenia mają, potem robią się te podziały, jak jest zły lider, no to go zmieniamy, bierzemy stronę kogoś tam, okej. Ale mamy nowe osoby spoza wyspy i nagle się okazuje, że ta Ellie, ta cała córka od właśnie Cass i od Sama, ona jest tak, just like that, po prostu zmienia front i jest gotowa wydać własnych rodziców. I to mnie trochę rusza, bo to jest za szybka zmiana, bo ona tam była jeden dzień.
Znaczy to... Tak, no.
I jeszcze chyba nie zdążyło ją tak zindoktrynować, że halo, nie?
Tylko, że ona była już, wiesz, tam była mowa, że ona takie zwichrowania miała jakieś, że bardzo podatna była na jakieś reakcje takie, czyli jak Sam, że też coś może było z nią nie do końca halo, więc łatwo było nią manipulować, tym bardziej, że tam jakieś argumenty Jessie przedstawiła takie, że matka się nie interesuje, że tylko tym synem, czy to młodszą, a ona jest gdzieś tam z boku i w ogóle jej nie potrzebują do szczęścia. No więc takiego dziecka to bardzo łatwo chyba wpływa.
I szybko zmienia stronę.
No możliwe, nie? Możliwe. Po prostu mnie to jakoś tak mi dało do zastanowienia. Nie chcę powiedzieć, że to jakąś wada czy coś, ale...
No i też może co tak wrazi, że przybycie rodziny Sama na wyspę, dlaczego? Dla pieniędzy, a nie dla jakichś pobudek tam, że chcą go ratować.
No ale nie no, wiesz, no z drugiej strony dla pieniędzy, no dla córek to robiła, mieli problemy bardzo mocne finansowe, więc no ja rozumiem, że to jest też jakiś akt desperacji, że oszukała te córki, że halo, jedziemy na wycieczkę, ale tak naprawdę ta kasa może tu być i ta kasa może nam uratować, zresztą powiedziała to Samowi, że te pieniądze to jest przyszłość córek, prawda, że musi to zagwarantować.
No tak. Więc tutaj to właśnie to, co mówisz o tym, dlaczego zmieniła tą linię frontu. No właśnie przez te oszustwa może, że ten ojciec tu był i nikt o tym nie powiedział jej. Znaczy w sumie sama Helen o tym nie wiedziała do końca, nie była przekonana, bo wszyscy je wciskali po prostu kit, że już wyjechał i go tu nie ma.
To jest właśnie fajne w takich właśnie filmach, serialach, obrazach, gdzie masz tą małą społeczność i powoli te trupy z szafy zaczynają wypadać, każdy ma jakąś swoją tajemnicę, ktoś kłamie i za chwilę za rogiem wychodzi to jego kłamstwo i z tego wynikają różne rzeczy i to wszystko właśnie w tym serialu jest i to fajnie gra. A że jeszcze aktorsko to jest wszystko naprawdę zrobione na takim najwyższym poziomie, bo obsada jest bardzo mocna.
Tak, no i jakby to cała ta sceneria po prostu oddaje jakby klimat tego serialu, że czujemy jakby to, co tam się może dziać. Taki surowy klimat plus ta historia, no to nie jeden horror miałby tam pole do popisu.
Tak, właśnie takie budowanie grozy przez takie małe rzeczy, bo czasem może akcja wolno się działa.
Powiem ci, że niekiedy takie budowanie napięcia czy niepewności jest lepsze od takiego walenia po pysku jakimiś trupami i lanie krwią, bo...
No to właśnie ten ostatni odcinek zrobił, aczkolwiek też to rozumiem, bo to jest ostatni odcinek, no i pewne rzeczy po prostu musiały zostać wyjaśnione, pewni bohaterowie po prostu musieli zostać usunięci, bo już nie byli potrzebni, no.
No i historia się jakby oczyściła, tak? Czyli został Sam, została Jess. On oddał pokojowo jakby jej władzę, ale tak jak mówiła, możesz odwiedzać dziecko, ale tylko od święta, czyli mieszkasz na wyspie, ale się raczej nie kontaktujmy.
No i jakby Osea też ma swoją liderkę, ma swojego lidera.
I według nich odzyskało tą równowagę.
Jest ta równowaga, to w co oni wierzyli, to co było dla nich najważniejsze, więc no dla nich ten finał jest szczęśliwy. Wydaje się, że tak, no to też szczęście w nieszczęściu, no ten Sam był przeznaczony na tego lidera, nie poradził sobie, no widać, Jess miała takie bardziej zapęty.
Czy wydaje mi się, że każdy jakby ma swoje takie satysfakcjonujące zakończenie, czyli Sam, który odnalazł w końcu jakieś swoje miejsce na świecie, Jess, która została tym liderem, Helen, która odzyskała pieniądze i córki i jednak mogły dalej żyć jakoś w spokoju, więc no i to jakby Ukojenie chyba tego, że ten syn przez tego chłopaka powiedział, że on wie, że ona tak nie myśli i to jej może też dało takie ukojenie. I...
Dokładnie. No i też jest fajne, że jakby zostawia cię z taką możliwością własnej interpretacji, jak to tak naprawdę było, czy to takie jest alegoria tego uporania się z żałobą przez Sama, czy porzucenie tego dawnego życia i rozpoczęcie czegoś nowego, co też jest symbolem tej ucieczki z wyspy przez Cassie dziewczynki. Więc tu można doszukiwać się naprawdę różnych, rozmaitych interpretacji, każdy coś dla siebie weźmie, ale jedno jest pewne, to jest pozycja, którą naprawdę
Tak, tak. Obowiązkowa w tym roku do...
warto zobaczyć, bo
Tym bardziej, że mamy natłok tych dobrych seriali w ostatnim czasie.
czy dobrych to ocenimy dopiero w rankingu. Ale wydaje mi się, że też tu łapówkę jakąś powinniśmy dać, bo
Tak, jakby jak najbardziej też polecamy, więc gdzieś tam zapiszcie sobie w kajecikach, że dzień trzeci jest do odhaczenia i trzeba go obejrzeć.
dokładnie. Klimat, aktorstwo i to takie poczucie beznadziei, grozy i takiego, i tej tajemnicy. I tajemnicy, bo to też jest ważne, że ta tajemnica, mimo że tak jak mówię, to nie jest świeża rzecz. Bohater na jakimś w innym środowisku hermetycznym i właśnie odkrywający tę tajemnicę, ale tu jest to zrobione bardzo fajnie, bardzo dobrze.
Tutaj detale, tak, no i aktorstwo, więc to, co jest najważniejsze w takich serialach, może nie niskobudżetowych, ale tam, gdzie jest wątek akcji ograniczony trochę, czyli do wyspy jednej, po prostu się ta akcja toczy.
Tak. No, tam aktorsko było całkiem nieźle, to budżet musiał być pokaźny.
No to jak na HBO, to wiadomo, że musiał być <laughs> dosyć, dosyć bogaty.
Dokładnie. No to co? No to chyba tyle o dniu trzecim. A jeśli jesteście zainteresowani, już obejrzeliście całość, to jest jeszcze taki dodatek w postaci ekstra odcinka, on się nazywa Jesień. I to jest dość długa rzecz. Nie zdradzamy więcej. Obejrzyjcie całość, obejrzyjcie sobie ten ekstras. Warto.
Dokładnie, także to kolejna jakby dobra polecajka na jesienne wieczory.
Tylko dobre rzeczy z 300 Kultura.
No, raczej. Także, że dokładnie.
No a co? A teraz się już z wami żegnamy. Pamiętajcie, Facebook, Twitter, Instagram, coraz więcej was tam jest. Bardzo nas to cieszy. Strona 300Kultura.com, no i oczywiście nasz kanał, gdzie powoli zmierzamy na 8000 subskrypcji. Super!
Dla nas bardzo fajny wynik, a w najbliższym czasie będziemy Was trochę bardziej jeszcze rozpieszczać większą ilością materiałów, bo jak wiecie, nabraliśmy siły po wakacjach i jesteśmy teraz naładowani po prostu.
Dokładnie. Dokładnie. No a teraz co? Teraz się z wami żegnamy. Grzegorz, trzymajcie się ciepło.
Krzychu, cześć.